Siemanko wszystkim!
<laughs> A więc witam, nie, witamy, tak, po przerwie. E, tamtego odcinka było trzydzieści minut, więc na pewno zostanie podzielony na pół. E, w trakcie, tak, w trakcie budowania skapnąłem się, że nie będę miał z czego zrobić waterproof pipe, bo będzie, będzie mi potrzebny kaktus.
Tego odcinka to odcinka. I będzie potrzebny pszczelarz klopero.
Aż tak, i pszczelarz klopero. A że ja, a że ja kuktasa nie mam, to będę potrzebował pszczoły, bo tylko stąd będziemy mogli zrobić.
<laughs>
A pszczoły są tam na górze, więc co? Trzeba się pompować do góry. Tu będzie dobrze?
Nie.
Idziemy po pszczoły w końcu.
U P K.
Motherfucker. Fucking, fucking bees.
A wełnę masz?
No pewnie, że mam. Enek by nie miał?
Oh god, no, not the bees! In my ass!
To jest Feed the Beast teraz odcinek.
Feed the bees.
Nakarm pszczoły.
Feed the bees.
Nie.
Nawet masz brąz?
Czekaj, jak ja tu w ogóle pszczoły mam?
Ale weź Forest, Forest i Meadows weź, no.
Dżunglowych. No właśnie chcę. Snow.
A nie bierzesz wszystkich.
Meadows. Nie, bo zgubię po drodze. <laughs>
Teraz.
To, a jak spadnę, no to co?
I tak spadniesz.
Mam nadzieję, że teraz tego <laughs> nie dokonam. I spokojnie, spokojnie.
Patrz.
Oho.
Co? No jaki cheater. <laughs>
Co cheater? Ja nie niszczę, ja nie niszczę bestii.
Znaczy nie niszczysz spawnu.
Znaczy no, mon-, jednego z dwóch monumentów. A bestia dalej głodna patrzy. A my tu gówno robimy. <laughs> Nie, naprawdę, ta, ta, ta mapa... Trzeba, trzeba coś ogarniać. To, to, to nie ma, że boli.
A mnie nie boli.
Mm, wyciągnijmy, wyciągnijmy. Muszę cięcie zrobić, poczekaj. No dobra, już jestem. Szwagier przeszkodził.
Ja?
Podczas nagrania wpadł, tak, szwagier z cukierkami. <laughs> Wpadł z cukierkami. E, chcieliśmy zrobić apiary, e, potrzebujemy pierw łopatkę, jak to się wolnym tłumaczeniem. Skupa. Szufelka, tak? Tak to się, <laughs> tak to się powinno tłumaczyć.
No, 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 liczyłeś do dwa jeden, no.
Hmm.
Chciałem krzyknąć siemanko wszystkim.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A.
I wełnę. Ja wiem, że ja wełny uczyłem, a jak nie uczyłem, to mam paty... To mam... Tak, mam.
Ale się będziesz chciał bawić kropami.
O!
Klop matronem.
Pewnie, że tak.
Klop matronem.
No ja sobie, o widzisz, nie, nie miałem wełny nauczonej. Ale drań ze mnie. Dawać szufelkę. Mamy szufelkę, Kloper.
To jest kup.
Jaką...
Nie jest może siatka albo łapem.
Y, ponowna przerwa.
Siema ludzie!
<laughs> Jesteśmy już po krótkiej przerwie. Była mała przerwa techniczna. Dużo ludzi się u mnie zebrało i musiałem to ogarnąć. E, co? Pszczoły trzeba stawiać, tak?
Strzelasz klopę w kaszę do akcji.
Szeregowy y, pszczelarz Enek bierze ule, bierze ciu, ciule.
Czule je bierze. Starczy ci po jednym każdego.
<laughs> Wiem. To po co oni tyle tych dali?
Jakby ktoś chciał mosty z nich budować, tak jak ktoś
<gasps> Achievement get!
Ja!
Achievement get!
No nie.
Eee, skrzynka na ciule zrobię.
A masz ul?
Tu dam ciule. A gdzie jest jeszcze jedna? Pszczoła, a tu jest. Teraz musimy zrobić apiary, więc szybko ją zrobimy. Patyki.
Ale dwie, a piari zrobić czy jedno?
Dwie.
Najlepiej. Jak propolis trzeba będzie produkować.
Nie, jeszcze więcej patyków. Potrzebuję jeszcze więcej patyków, Klopero. To ma być...
No to idź rąbać gałęzie. A nie, to nie terrafirma.
A powiem ci, pograłbym sobie w tą terrafirmę. Tylko nie wiem. Jakoś nie wiem, czy chcę w nią brnąć, że tak powiem.
Brrr.
Ale pograłbym, bo jest to bardzo ciekawa modyfikacja. Znaczy modyfikacja, no modyfikacja jest to modyfikacja, jakby nie było.
Jakby... Ale przynajmniej jest tam surowce znaleźć.
Nie no, a ja bym chciał... Mm. Gdzie ja mam fapiącego stara? Fabstara. Okej. Co by nie, co by nie, co by nie. Jeszcze więcej tinu, stać nas. Ja sobie nie żałuję. Ja pamiętam, jak twoje serie oglądałem, to ty zawsze wyliczone, wyliczone wszystko.
Wczesny, we wczesnej fazie gry.
Tak sobie myślę, nie. Czekaj, osiem w sumie potrzebowałem.
Koła i tak się przydadzą. Szkło. E, i, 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 i.
Ale słuchaj, będziesz robił wpierdolony tych kół cynowych, jak będziesz chciał z pszczołami pracować.
Hmm. Czekaj, czekaj. I to było... O ile dobrze pamiętam. Oh yeah. Jej.
Masz dwa.
Potrafisz ta-, po-, potrafisz tak. Jej.
Będziesz od razu je krzyżował?
E, wiesz co, gdzie, wie, czekaj, gdzie je postawić? Koło drzewa, o. Albo koło, nie, koło domu.
O. O.
Jeden, jeden tu, a drugi, ty, to zawsze jest problem. Tu już
Jaki problem? Stawiasz jeden koło drugiego. No i skrzyżuj od razu. Jedna z drugą, nie?
Forest Princess, e,
Meadows.
gdzie jest Mad Meadows?
Meadows Ground.
Oh yeah.
Bo to jest szansa, że on otrzyma common, która produkuje szybciej. Wydaje mi się, że żyje.
The fuck? Drzewo?
Aha, no liście, liście, liście. Albo ten, spawn. A nie, tu akurat liście.
Działa.
No. Ma działać.
Tu też działa. Dobra, tak powiem brzydko, te pszczoły muszą zdechnąć. Ta królowa musi zdechnąć. Wtedy otrzymamy komby,
Księżniczkę i drony.
a my chcemy wosk.
No ja, ja.
Kurde, zanim... O, już są pierwsze komby. To trzeba zrobić centrifuge.
A tak szybko dostałeś dwa komby?
No przecież nie zrobiłem jakiegoś cięcia czy coś.
Ja pierdzielę, normalnie przyfarciło mu się, bo, bo ciężko jest otrzymać komby z pszczół.
Widziałeś, żebym cokolwiek zrobił?
Nie? Przysięgam, on nic nie uciął. Nie tak jak w pewnym momencie, no nie wspominał.
Centrifuge. E? Czego nie pokazuje?
Tak się go robi.
Start masz... Aha, koper, Boże. Panie klopero. Chodziło o kloper.
Kolper, kolper.
<laughs> Kloper. Kloper. <laughs>
Kolper. Chodziło o kolper.
O kloper chodziło.
No. No i widzicie, ja już metal nazwany moim nikiem.
Pamiętajcie, robimy...
Nie?
Centrifuge.
Co jeszcze w tym odcinku będzie?
Ja mam nadzieję, że on nie potrzebuje wody.
Ale nie, on potrzebuje tylko zasilania.
Zasilania dostanie. To ja idę po komba.
Szkoda, że nie ma power pipe'ów.
Hmm? Czego nie ma? O, trzy komby, popatrz.
Power.
Ale wydajna pszczoła musi być. Już trzy komby.
Wiesz, co by ci się przydało?
Już trzy komby, a popatrz, ile ona jeszcze życia ma.
Wiesz, co by ci się przydało? Ale analizer. I nie tylko.
Bioanalyzer.
Jeszcze A P I czas by ci się przydało.
O, chłopie, co by mi się tu nie przydało. Mi wszystko by się przydało, ale nie ma, nie stać mnie.
A P I czas robi się z honeycombów. E, to nie trzeba włączać. Silniki muszą być włączone.
No przecież je włączyłem.
No i czemu nie działały? Ja nie widzę, że działały.
Nie gadaj, że one zasilanie od dołu potrzebują.
Ej, re, re, ej, słuchaj, to nie jest, to nie, nie jest alloy wire. Redstone musi być skierowany do czegoś, żeby on co zasila ten blok.
Podstawy, klopero, klopero podstawy.
Pamiętasz? No, podstawy redstone'a. To nie jest alloy wire. Po prostu poumieszczaj wajchy przy każdym i będzie dobre. Nie, tak też, tak też, tak tylko jeden zadziała, widzisz? Tak nie zadziała żaden. <laughs>
Klopero. No ja muszę repeatery dawać.
A, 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 ten, a ten użytkownik zrobił kółko i krzyżyk normalnie. I sobie z takim czymś nie może poradzić.
Kto go zrobił kółko i krzyżyk?
Ty!
Nie, czemu kółko i krzyżyk? Ja sobie z tym poradzę. Ja w redstone jestem kozak.
A ty, ja bym wajchę przy każdym silniku umieścił. I to wszystko. Albo pochodnie redstone'owe.
Wiesz co? Bo chciałem pokazać możliwość, jaką można, no ale... <laughs>
<laughs> Włączasz tyle, ile chcesz silników na raz i jazda. Nie? No i centrifuge już pracuje.
On nie pracuje, on zapieprza.
No, widzisz, już koniec.
Mamy Vox Q trzy.
Vox.
Tak, za mało.
Ma wazeliny.
Ale widzisz, jeszcze jeden się pojawił. Jak mnie się to cieszy.
Oczywiście złote rury.
A jak?
Trzeba.
Cztery wosku. W ogóle, czy, co ja tam potrzebuję zrobić?
Cztery psu.
Carpenter, Forester, Mushroom Picker, Biogas Engine. No w sumie ja mogę to zadanie zrobić bez tego pierdzielenia się z tym wszystkim. Ale ja tu chcę trochę maszyn mieć już na przyszłość.
A, a mogę jeszcze jakąś ciekawostkę z Terrafirmy walnąć?
A pewnie, że możesz.
No, to kurde. Bo popatrzcie, żeby zrobić charcoala, to trzeba było taki kopiec usypać, nie? Z drewnem w środku.
No, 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 ja pamiętam, no. Pełno tamtego.
No. I on się nie zawsze zawalał, czyli nie zawsze można było zauważyć, że się robiła produkcja, skończyła się.
Mhm.
A charcoal wtedy dropił na ziemię i mógł zniknąć po prostu, nie? Teraz koleś dodał coś takiego, że jak się to skończy, to się dalej nie zawala, ale pojawiają się bloki, które zawierają do ośmiu charcoala w sobie. I w ten sposób, w ten sposób charcoal nie zniknie.
Tylko? U.
No bo to bloki są, tak jakbyś miał surowec.
No, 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 no. Nie, bo czasem możesz przespać wszystko, nie?
Silniki nie pracują.
Widzę. Ale miał jeszcze mocy trochę.
No trochę, no bo zawsze ma wewnętrzny magazyn, nie?
Ile tam tego wosku trzeba było na te rury dziadowskie?
Eee, jeden wosk w crafting table daje jedno ogumowanie jakby, ja bym to nazwał takie uodpornienie na wodę.
To trochę mi tego potrzeba.
Jak trochę, przecież pompę masz centralnie pod tym. Przynajmniej będziesz miał, ale... Także ja, ja nie rozumiem, w czym masz problem.
Pro- problem jest w tym, że go mam.
Widzisz? No i widzicie, drodzy widzowie, tak się robi pipe waterproof, nie mając kaktusów.
Kuktasów.
No.
A.
Kolperusów.
Kolpe, ko, kolperiuszu.
A, Teloniuszu.
<laughs> Patrz, teraz schodzimy na dół, bo ja sobie tu taką platformę zrobiłem. Mało co nie spadłem.
Tak, już ci wierzę. Nie było mnie przy tym.
Pompę tylko.
Nie było mnie przy tym, nie mogę powiedzieć.
Pompę i cztery redstone'owe silniki. Zrobimy to podczas cięcia, czy pokazujemy? Jeszcze nie pokazywałem, więc trzeba będzie zrobić.
Możesz skrafcić pompę poza tym, poza kamerą.
Tak?
Skrafcić pompę i cztery silniki poza kamerą.
Dobra, to ja robię cięcie.
Albo przynajmniej pokazać receptę.
No dobra, jesteśmy. Pumpę, pumpę, wypomp, no mining wella skraftowałem. Teraz potrzebuję tanka. Na raz, dwa, trzy.
Śmiałbym się, jakbyś go odpalił zamiast pompy.
Co?
<laughs> Śmiałbym się, jakbyś go odpalił zamiast pompy.
Ta. Takie rzeczy to tylko w erze.
Co ja jeszcze potrzebuję? Pistony, pistony. Dajcie mi pistony. Wolność pistonom. Potrzebuję.
Pistony to jest chyba najgorsze, co można krawcić.
Czemu?
No to najgorzej się to krawci.
Powiem ci, jak, jak kombinowałem jeszcze bez żadnych modów z tym wszystkim. Oj, no to, to było jednak do robienia. Deski. Cholerne deski. Ich zawsze brakuje. A, jeszcze drewniane kółka. Siedem? Potrzebuję jeszcze jedno kółko. Klopero. Poratujesz mnie?
A, a, a wiesz, że koleś w Australii opatentował koło?
<laughs> O, a wiem. I...
On cię pozwie.
Ale oni teraz weszli na takie, na takie pomysły. Ciast... Oni wszystko patentują, bo nie było wcześniej opatentowane. To patentują.
No.
Idziemy na dół.
Ja wezmę, opatentuję... Czekaj, co ja mogę opatentować? Ha.
Klopero może opatentować.
Metan, bo jak pierdzę, to go wytwarzam, no.
W sumie. Czemu nie?
Patrzcie, jak fajnie podwiesił pompkę, nie?
No to jest, wiesz, to jest kwestia tylko tak, co z tego, jak potrzebuję wody.
A ty zamontuj tylko trzy silniki i na centrum po pompy postaw wajchę i tyle.
Myślisz? Nie, ja nie myślę, ja to wiem. Czy ja mam wiaderko? Wrzuciłem? Pozbyłem?
Spalił. A nie, masz w tym, w ekwipunku, nie widzisz?
Ty, ej, nie, musicie mi wybaczyć, ja dalej jestem jeszcze po tych urodzinach. Chociaż o, może napada. Ile trzeba czekać, żeby do wiaderka napadało? <laughs> Pożyczam. Wiesz, że ja się kiedyś bałem, że idąc z wiaderkiem lawy i tak będę chciał drzwi otworzyć, to nie otworzę <laughs> drzwi, tylko wyleję lawę na siebie i zginę marnie.
No wiesz, jak się na przykład kliknie na ścianę koło drzwi, no to może coś takiego być. Wtedy szybka reakcja, nie?
Hmm?
Zależy od tego twoje życie.
<laughs> Wiesz co, przypomina mi się generowanie moich wiaderek z mlekiem. Jecha, jechanie na mleku.
Ty nie patrz, ty, ty widzisz to?
Co?
Nie pokazuje mi wiaderek. Popatrz.
Pokazuję.
Tu pokazuje, a tu? Jest target.
A bo nie, nie masz dostatecznie dużo E M C. Do, dopal jeszcze kobla, to wtedy będziesz mógł zabrać wiaderko z wodą. Jednego kobla. Wiaderko plus jeden cobblestone daje wiaderko z wodą.
Dobra. Jest, okej. To muszę wodę oddać, chociaż nie, nie muszę wody oddawać. Muszę tam wodę nalać.
No.
Tymi schodami się zapieprza.
Nie.
Gdzie drugie wiaderko?
Jakimi sodami?
Drabinkowymi schodami. Nie, za, nie zapieprzałeś nigdy drabinkowymi schodami?
E? On naprawdę jest skacowany.
<laughs> Brakuje jeszcze jednego wiaderka.
E nie, możesz zabrać spod silnika redstone'owego.
Właśnie próbowałem. Fuck. No nie dam rady tam, stamtąd zabrać.
Ach, interruption.
Contraption. O.
Spadniesz.
Nie.
Spadł.
Nawet, nawet nie próbuj mi to mówić, bo... <laughs> I want to.
Jeszcze masz takie fajne itemy.
Jaka bomba.
Spadniesz.
Nie życzę sobie.
I tak spadniesz. No.
A...
Nie no, zacznie pracować. Daj mu czas.
Ale ja pomasuję i się rozgrzeję. O, widzisz? Pomasowałem.
Ale to jeszcze się nie rozgrzeje w ogóle. Pompa się musi rozgrzać, a nie te silniki.
A niech się grzeje. Nie. Mam ją... O, fuck. Targeta usunąłem. To było mądre.
Bardzo.
Idzie wszystko przez klopero. I pewnie ta, a jak? <laughs>
<laughs>
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Widzisz, jak to było mądre? <laughs> Trzeba to będzie spalić między odcinkami.
Czekaj. Nie, no patrz, już się przerabia.
Zmień to na lawacele, to będziesz miał skompresowane to bardziej.
Ale nie mogę w lawaceli, no popatrz, chyba że też się nie da.
No to co jest? Coś jest nie tak. A, wiem! Wiem czemu. Masz stół na mater zablokowany. Dalej masz na mater.
Nie, no już jest unlock.
O, i teraz potem.
Ja pierdzielę.
No widzisz? Mówiłem! Ja, ja mówiłem.
A nie popatrzyłem się, nie popatrzyłem się, widzisz? A zapom-, nie. Ja muszę mniej pić, ludzie, a bestia dalej głoduje.
<laughs>
<laughs> Mamy wodę. Mamy wodę, tutaj widać po tym wskaźniku, że woda jest. Woda jest, więc możemy zrobić start... E, hardened, hardened machine. Więc zrobię go. A co, nie zrobię? To będzie pu- punktem kulminacyjnym tego <laughs> odcinka.
Znaczy, e, kulminacyjnym, chyba kończącym, nie kulminacyjnym. Mylisz pojęcia.
Nie.
Kulminacyjny to jest coś, na co wszyscy czekali. I potem się zmierza...
Tak, bo od samego początku powiedziałem, że chcę zrobić Hardened Machine.
Dobrze, a od punktu kulminacyjnego się zjeżdża y, powoli do zakończenia. Znaczy, no powoli, tak w miarę powoli.
Powiedz to tym, na których leci pol, powódź i fala kulminacyjna. <laughs>
Ej, a nie, jest różnica fala, a punkt kulminacyjny to jest, jest różnica. Skrafciłbyś sobie brązowe gadki, nie, byś był, nie, nie będziesz takim wtedy czerwonym kolesiem. O!
Ty, telefon do mnie dzwoni. Czekaj, mister D dzwoni. Ym, muszę odmówić.
<laughs> Właśnie widzę. No, musisz. Ciekawe co chcą. A, wiem co. E, jak jest Wichu, jak jest Ultrax, to chyba będzie Daisy.
Raczej na pewno będzie Daisy.
To weź odmów i tam im napisz, że ej, weź, bo ja jeszcze nagrywam. A potem sobie możesz iść w pizdu. Ja też pójdę na terrarię.
No, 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 no. Laka bomba. Kabum. Jej. Zrobiony, zrobiony, zrobiony. Dobra, to w tym miejscu zakończymy ten, te dwa niefortunne odcinki, które wrzucę pod rząd. Za to, że nie było, ale tak jak mówię, no.
Co znaczy, że nie było? No, mógł zaplanować, nie?
W tej smutnym pogodzie i deszczu żegnam się z wami ozięble. <laughs> Nie, dobra.
Ach jo.
W następnym odcinku skończymy już trzecie zadanie. Znaczy nie trzecie, to było raz, dwa, trzy, czwarte zadanie.
Czwarte.
Czwarte zadanie, zbudujemy już coś konkretniejszego. Ty pamiętasz, co było za czwarte zadanie nagrodą? Nie pamiętasz.
Nie. Nie ma, nie.
Ja mam nadzieję, że to będzie glina.
Możliwe. No to nic, no to...
Mam szczerą nadzieję. Tak więc jeszcze raz i dziękuję Klopero za przybycie. Bestię przepraszam, że nie nakarmiłem.
Dobra.
Tak więc trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Mhm.
Hej!
No hej.